No hejka, dzień dobry. Dziś witam się z wami w takim pięknym wydaniu włosowym. Tak fajnie mi się te włosy ułożyły, że stwierdziłam, no muszę zacząć tego vloga. Jak już widzieliście, trochę dzisiaj w domu popracowałam nad czystością, e, odkurzałam, e, zrobiłam pranie, wywiesiłam pranie. Przy okazji też e, chciałam wyprać ten kokon od dzidziusia, ale on jest na tyle duży, <laughs> że nie zmieścił się do pralki i po prostu wyprałam go ręcznie. E, tutaj jest cały mokry. Jeszcze te boki będę próbowała doprać, ale chcę to zrobić po prostu na raty, żeby zobaczyć, czy jak tutaj go wyprałam, to czy jakieś zacieki się nie porobią. No a jak się porobią, to po prostu spróbuję na siłę włożyć go do pralki. Tylko jak w pralce zazwyczaj piorę takie rzeczy grube, tak jak tutaj ten kokon ma tą obręcz taką grubą, to y, często jest tak, że nie da się wywirować tego prania, więc y, wtedy jest problem. Um, ale mniejsza o to. I jak robiłam dzisiaj maseczkę rano, to nie wiem, czy zauważyliście moje plecy, jak one wyglądają, ale jestem tak zjarana, że tak powiem. E, wczoraj byłam na działce i słuchajcie, e, posmarowałam sobie przed zrobieniem makijażu buzię tym kremem z filtrem trzydziestką lirene, bardzo polecam. Uratował mi życie, ponieważ słońce tak grzało, że na początku w ogóle tego nie czułam, a jak już poczułam, to już było za późno. E, okazało się, że całe ramiona i tutaj delikatnie dekolt mam opalony, e, ale ramiona to są zjarane, naprawdę e, bardzo mnie to bolało, gdzieś około godziny szesnastej to masakra, ale jak przyszłam do domu, to, to posmarowałam się kremem, mam taki z Avonu, który muszę zużyć, ale zaraz wam o tym powiem, e, o tych kosmetykach, które muszę zużyć. Co do tego kremu do twarzy, uratował mi życie. Po raz kolejny takie produkty ratują mi życie, bo e, ja bardzo zależy mi na tym, żeby mojej twarzy nie opalać, a jak właśnie widzę latem, że jest taka pogoda mm, bardzo słoneczna i wiem, że będę długo na e, świeżym powietrzu, To właśnie staram się twarz zabezpieczyć tym kremem, ale nie pomyślałam zupełnie o ramionach, więc tak wyszło. Co do tego kremu z Avonu, to sobie już schowam. Tutaj jeszcze jakieś cieciki latają. E, to z, wybrałam sobie ostatnio, robiłam taką jakby selekcję w kosmetykach i znalazłam kosmetyki, które po prostu muszę zużyć w pierwszej kolejności. E, no i to jest taki krem z Avonu. On pachnie, właśnie nie wiem, czy ktoś z Was to ma, pachnie mi takimi lodami stracciatella. E, tutaj mam olejek rycynowy, który też muszę zużyć. E, tutaj jest z Eveline e, peeling enzymatyczny. Dla mnie takie peelingi są zbyt delikatne. Ja nie lubię takiej formy peelingów, także chcę to zużyć, bo jak już to otworzyłam, no to tutaj trzeba to zużyć w ciągu trzech miesięcy. Ja już to otworzyłam chyba trzy miesiące temu, więc trzeba się śpieszyć. Um, Tutaj mam resztkę e, tego olejku, znaczy olejku, brązującej mgiełki do opalania z Lirene. I jeszcze mam takie coś, to dostałam od mojej <laughs> mamy teraz, bo powiedziała mi, że ona tego nie zużyje, no i żebym ja to zaczęła zużywać, ale to jest tak niefajny produkt, jak się ma długie paznokcie, że no dramat jest taki, żeby tam włożyć palec i nabrać tego kosmetyku. Więc ja nigdy nie byłam zwolenniczką tych kremików Tender, one się tak nazywają w Oriflame'ie? Tender Care i to jest wiśniowy. Nigdy nie byłam zwolenniczką tych kremów, wiem, że niektóre osoby wręcz zachwalają go, ale mm, o, jeszcze widać ładnie, jak te włosy <laughs> mam ułożone, wręcz zachwalają go, ale no ja zdecydowanie nigdy nie byłam jego zwolenniczką i nie rozumiałam tego fenomenu, nie wiem, może jakiś taki sztuczny marketing. I jeszcze Wam pokażę szczoteczkę, którą mam nówkę z Gorgola. Taka malutka. I jeszcze tutaj widać moje włosy, które, których nie wyciągłam, ale bardzo fajna. Wiecie, ja mam tą drewnianą jeszcze z drewnianymi igłami i jak tak sobie porównywałam, bo tą mam po to, żeby ją do torebki wkładać i żeby ją nosić częściej, bo ja rzadko kiedy włosy rozczesuję. Fajnie by było, żebym te włosy przynajmniej raz na jeden albo dwa dni rozczesała, bo naprawdę jest tak, że ja umyję włosy i przez trzy dni ich w ogóle nie czeszę. Więc co do tej szczotki, ona jest nawet troszeczkę może fajniej rozczesuje włosy niż ta drewniana, bo z racji, że ma te kuleczki tutaj na zakończeniach, to ym, nie wiem, czy jak teraz ym, popsuję sobie tą fryzurę, ale jak łapię włosy, to ona trzyma je do samego... Oj, tutaj akurat mam kołtuny na końcu i może dlatego tak mi się trzymała ta fala. Jak złapię włosy tą szczotką, to y, szczotka trzyma te włosy do samego końca, aż do końcówek je rozczesuje, a ta z drewnianymi igłami to bardzo często jakby te włosy wypadały z tej szczotki. Nie mówię, że tamta była zła, bo tamtą bardzo ubóstwiam, lubię ją używać, ale ta fajniej jakby mm, trzyma włosy do samego końca, szczególnie jak się ma włosy długie. Więc takie igiełki to też jest dobre rozwiązanie.
Chyba nawet bardziej bym takie igiełki polecała niż te drewniane, chociaż te drewniane mega mnie oczarowały, bo wiecie, tam ta szczotka jest po prostu taka eko. I żeby było wiadomo, o czym ja mówiłam, no to mówiłam o tej szczotce z takimi właśnie drewnianymi igiełkami. Mam wrażenie, że zaczynam jakieś wątki i nie zawsze doprowadzam je do samego końca. Co do tych kosmetyków, które są tutaj, to chodziło mi o to, że mm, polecam raz na jakiś czas przejrzeć sobie swoje kosmetyki, żeby e, sprawdzić daty i żeby zauważyć, e, że gdzieś coś się kończy i niepotrzebnie zajmuje jakaś tam większa buteleczka miejsce w półce, także e, warto po prostu sobie przeglądać kosmetyki i ustawić je gdzieś na pralce, na widoku, na toaletce, żeby je zużywać w pierwszej kolejności. Aha, wiem, chciałam powiedzieć jeszcze o spodniach. Właśnie się suszą i yy, wydaje mi się, że te plamy zeszły. Jestem w ciężkim szoku. Użyłam sody oczyszczonej, szorowałam, potem jeszcze trochę proszku i wrzuciłam to takie mokre do yy, pralki. No i chyba zadziałało. Właśnie jestem po ćwiczeniach i stwierdziłam, że pokażę wam, jak wygląda mój brzuch po dwa miesiące po porodzie. Um, tak jak jestem na wprost, to wygląda całkiem spoko. Tutaj mamy tą listwę łączeniową, więc trochę może nie widzicie zbyt dobrze. On troszeczkę tutaj jeszcze tak jakby wystaje, ale to i tak jest rewelacja. Ja przed ciążą tak samo praktycznie wyglądałam. Chciałabym teraz po ciąży wyglądać lepiej niż przed ciążą. Chciałabym mieć po prostu mm, mięśnie na brzuchu, bardzo mi na tym zależy. E, jeszcze jak widać tutaj mam taki delikatny ten pasek, który się w trakcie ciąży robi. Tu właściwie już znikło, tutaj już wydaje mi się, że dosyć ładnie to znika. No ja ogółem jestem bardzo zadowolona, bo myślałam, że po ciąży moja skóra będzie taka, wiecie, że złapie i będzie się ciągnąć, a tak naprawdę e, za bardzo, no moja skóra na brzuchu jest bardzo gruba, więc e, u mnie nie da się takiej cieniutkiej e, fałdki złapać, tylko <laughs> jak już to taką większą. Więc tak wygląda mój brzuch e, dwa miesiące po porodzie. Wiem, że wyglądam, no nieskromnie powiem, bardzo dobrze, bo naprawdę jakbym ubrała się w strój kąpielowy, to tak właściwie na plaży by się nikt chyba nie zorientował, że ja dopiero co urodziłam dziecko. Tylko tak jak wam mówiłam, w ciąży przytyłam jakieś osiem kilogramów i ja nie miałam aż tyle do zrzucenia. Jak urodziłam, no to sześć kilogramów od razu w czasie porodu jakby odeszło, bo dziecko, łożysko, wody płodowe.
A to, co zostało, to wiecie, większa ilość krwi, e, mleko, piersi, więc e, to są te dodatkowe kilogramy, ale e, mierzy, ważyłam się po porodzie i miałam pięćdziesiąt kilogramów, teraz już mam pięćdziesiąt jeden. Em, nie wiem, czy to dlatego, że jem trochę więcej niż normalnie i może po prostu przesadzam. Ciężko jest mi powiedzieć, bo ogółem to te słodycze teraz odstawiłam i całkiem dobrze się trzymam. Naprawdę, jak tak teraz patrzę do lustra, no to wyglądam w porządku. Ten brzuch jest ok. No tutaj, y, ok, są tutaj jakieś, <laughs> jest tutaj jakaś fałdka, ale to są <laughs> normalne kobiece kształty. E, myślę, że jak będę teraz regularnie ćwiczyć, bo znalazłam sobie taki filmik na YouTubie, co mi się spodobał, to będę sobie em, piętnaście dwadzieścia minut dziennie ćwiczyła i to powinno mi dosyć dużo pomóc. Więc trzymajcie za mnie kciuki. I jeżeli po ciąży macie większe brzuchy niż ja, to nie sugerujcie się mną, że wow, jaki ona ma płaski brzuch. Każda kobieta ciążę przechodzi inaczej. E, nie jest powiedziane, że ja, gdybym była w następnej ciąży, to mogę przytyć e, jeszcze więcej, mogę przytyć dwa razy więcej, bo mogę mieć więcej wód płodowych, więc tutaj dziewczyny się jakoś nie sugerujcie specjalnie, to nie jest tak, że ja się teraz chwalę, jak ja dobrze wyglądam po ciąży, po prostu wam pokazuję, bo wiem, że ludzi to ciekawi, więc jeżeli wy macie więcej do zrzucenia, to po prostu chciałabym was zmotywować do tego, żeby ćwiczyć. Ja też teraz ćwiczę, widziałyście, więc e, chciałabym was zmotywować do tego, żebyśmy ćwiczyły razem, <laughs> będzie, będzie raźniej. E, Jestem ciekawa, jak e, będę codziennie takie ćwiczenia robić, czy to pozytywnie wpłynie, czy ja wytrzymam takie ćwiczenia, bo ogółem to nie lubię takiej formy aktywności. Zazwyczaj wolę wyjść sobie na rower niż, niż ćwiczyć brzuszki. No ale zobaczymy. Pożyjemy, <laughs> zobaczymy, jak to nam wyjdzie w praktyce. A teraz e, zabieram się za prucie cekinków w bluzce, którą kupiłam z Lumpeksa. Ok, cekinki wyprute i teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. A teraz pokażę wam coś, co na pewno was zainteresuje. Tada! To są moje piękne niebieskie spodnie z Zary, z Lumpeksa za jedyne, no nie wiem, nie pamiętam, może za osiemdziesiąt groszy. Kto oglądał mój haul lumpeksowy, to wie, że walczyłam z plamami i one, muszę wam powiedzieć, że praktycznie zeszły. Ja gdzieś tam dostrzegam jeszcze, jak się przypatrzę mocno, to dostrzegam, że jakaś taka minimalna plamka jest, ale to jest naprawdę ledwo co widoczne. No i tu specjalnie wzięłam sobie dodatkowe oświetlenie, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Bardzo ładny jest ten krój, fajnie, że tutaj jest takie rozcięcie na tej nogawce. Założyłam sobie te buciki z Bonprix, które tam kiedyś zamówiłam. Dawno nie nosiłam obcasu, bo w ciąży to wiecie, E, <laughs> za bardzo nie było okazji. No i tak to skompletowałam, że do tych spodni założyłam białą bluzkę, hiszpankę. E, myślę, że całkiem w porządku to wygląda. E, bardzo mi się podoba. Również dobrze wyglądałaby bluzka, która tutaj by odsłaniała e, cały krój i jakby był tutaj jakiś cieniutki pasek, ale no tej bluzki nie chcę do środka wkładać, może jakąś koszulę do środka. E, więc tak te spodnie wyglądają. Mega się cieszę, że się udało je doprać, bo w sumie jak tak sobie to przemyślałam, to nie chciałabym ich ciąć na shorty, bo dwie pary shortów sobie kupiłam, więc po co byłaby mi trzecia para? E, no też by się przydała, <laughs> bo jednak krój bardzo fajny, ale cieszę się, że udało się te spodnie uratować i że mogę się teraz nimi cieszyć. Bardzo fajne, naprawdę. Jestem mega szczęśliwa. I bardzo Wam dziękuję za wszystkie rady, jak z tymi plamami sobie poradzić, bo ostatecznie chyba ta soda oczyszczona najwięcej pomogła. Pokażę Wam zdrowe zakupy z dzisiaj, dosyć fajnie to wyszło. Mam w planach zrobić dzisiaj ciasto, e, biszkopt, ananasa wkroić. Jabłuszka kupiłam strasznie drogo, sześć złotych za kilogram, co to się dzieje? Banany, które nie rosną w Polsce, rosną daleko od nas, są za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram, a jabłka nasze polskie są za sześć złotych. No paranoja, co to się dzieje w tym kraju. Marchewka jeszcze, bo chcę zrobić te kuleczki marchewkowe, bardzo dobre są. Płatki górskie e, za sześćdziesiąt pięć groszy kilogram, chyba ziemniaki wczesne. Zrobię placki ziemniaczane e, kiedyś tam. Kukurydza e, za dwa pięćdziesiąt takie opakowanie. E, brzoskwinkę kupiłam, ta jedna sztuka wyszła za złoty sześćdziesiąt. Nie wiem, czy to jest jakaś dobra cena. Czekolada deserowa, e, rodzynki takie większe za chyba cztery złote, bułeczki, maślanka i teraz jakieś takie zbieranie jest naklejek. Jeszcze chciałam poruszyć temat szczepień. Wydaje mi się, bo pytałam Was o rady i wydaje mi się, że trochę mi jest tak głupio, nie wiem, czuję... Dobra, powiem Wam, co, co chyba wybiorę. Wybiorę chyba tą naj... najlepszą, nie wiem, <laughs> najdroższą opcję. Um, tam, gdzie jest to jedno wkłucie za dwieście dziesięć złotych. To jest podobno też tak, że jak ja już się na to zdecyduję, no to kolejne trzy szczepienia też będą za tą kwotę, też to będzie to, też to będzie ta szczepionka skojarzona tego typu, um, bo to jest jakby cała taka seria. No i jest mi trochę głupio, bo zdecydowałam się na to, bo nie chcę dziecka kłuć tyle razy, ale jest mi głupio, bo wiem, że jak ja byłam dzieckiem, no to nie było wtedy takich szczepionek skojarzonych i sobie myślę, że e, może to po prostu ja za dużo teraz panikuję.
I, i dlatego jest mi głupio, że y, ja byłam kuta cztery razy, jak byłam dzieckiem, chyba, nie wiem jak to wtedy było, ale nie było tych szczepionek skojarzonych i pewnie tak to wyglądało, a teraz panikuję i chcę dziecku dać tylko jedno wkłucie. No ale jako matka po prostu, wiecie, tak myślę sobie, no nie chcę, żeby on cierpiał i no wiem, że to jest tylko wkłucie, <laughs> tak, ale no takie mam odczucia i o, aż już mi się tutaj <laughs> łezka zbiera. No, tak go kocham, że, że chcę dla niego jak najlepiej jako matka, więc pewnie rozumiecie. I no to szczepienie dopiero za niedługo będziemy mieli, więc, więc jeszcze chwilka do tego jest. Dobra, moi kochani, myślę, że kończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do lajkowania, pamiętajcie o subskrybowaniu, komentujcie i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, hej!